Siema, siema, elo, z tej strony BarteXm i dzisiaj zagramy w Brawl Stars, tak to będzie ósmy odcinek. I, no i przed chwilą otworzyłem skrzynkę Subway Surfers. No i trafiłem skina Stu Graficiarz. No i jeszcze y, Ali Graficiarkę też y, trafiłem. Z, z jednej skrzynki dwa skiny, nie? Z jednej skrzynki dwa skiny. No jak możecie zobaczyć, dwa skiny trafiłem. Jeszcze siedemdziesiąt pięć kredytów. No i druga skrzynka. Co tu będzie? Co jest? siedem, siedem plus tak przedmiotów. Ej, dobra, teraz to w szoku jestem, nie? Dobra, szóstka świecąca, co tu będzie? Co to jest? Rico czerwony płaszcz, no dobra. I co jeszcze? Co jest? Byron Frank. No dobra, ale co jest? Cztery skiny, czy wy to rozumiecie? Cztery skiny z dwóch skrzynek. No dobra, ja jestem w szoku, nie? Jestem naprawdę w wielkim szoku. No dobra. Jak mogliście zauważyć, też wbiłem diament trójkę na rankedach. No i otworzymy tutaj legendarnego Star Dropa jeszcze rankingowego. Dobra, najpierw rankingowy. Co tu trafimy? No sto błyskotek, dobra, ale legendarny Star Drop teraz otwieramy. trzy, dwa, jeden. Ajajaj. No bardzo słabo. No niestety trafiłem tylko Star Power. O Jezu. Przywraca tylko czterysta osiemdziesiąt sześć punktów życia. Już to jest lepsze. No niestety. Czasem tak bywa. Yy, poczekaj. Dobra, super ataki Subway. To ma maksymalny maksymalny poziom. No dobra, nie. Może być.
Hmm, tu są przebrania. Trafiłem trzy skiny. O, tu jest nawet coś.
And the burning continues.
Dobra. Dobra, no to zagramy sobie. Hmm, co by tu zagrać? O, jest zadyma pod koszem. Dobra, może tutaj, tutaj zagramy. Zagramy sobie może krukiem. Zobaczymy, jak tam będzie. Poczekajcie, tylko to tutaj tego dzwonek zrobię. Coś tutaj, o. No i zobaczymy, czy wygram, czy nie. Dobra. No jest ogólnie ok. Aj, dawaj, trafię. O, trafiła. Dobra. No jest ok. No niestety. Ajajaj. No na razie przegrywamy. Dobra, cztery punkty, więc jest ok. Oby nie trafiła. Ajajaj. No niestety trafił. Dobra, zagramy jeszcze raz. No bardzo dobrzy przeciwnicy byli. Nie było łatwo, ale dobra. Tutaj może wygram. Tutaj może wygramy.
Ajej, nie trafiłem. Dobra. Jest na razie zero zero. Obyśmy wygrali, nie? Ajajaj. Dobra. Dobra. O Jezu. No nie zapowiada się to dobrze. Ja nie mogę, dobra, oni są bardzo dobrzy, nie? Dobra. Ja nie mogę, co jest? Dobra, cztery punkty, cztery na cztery. Dobra. Wygraliśmy, na szczęście. Hmm. Może wrzucę tutaj. A dobra, trzeba czterysta pucharków. No dobra, no to nie wrzucimy po prostu, nie? Hmm. Będzie druga runda. Dobra, już mamy wy-, wygraną, nie? Już mamy wygraną, jak mamy Franka.
Dobra. Na szczęście. Dobra, teraz tylko trafimy. No i mamy dwa punkty. Dobra. Do-, dobra. Mamy cztery punkty. Dobra, wygraliśmy. Na szczęście wygraliśmy. Więc jest fajnie. Hmm. Plus dziewięć pucharków. Może zagramy może w Bieg Subway. Weźmiemy tutaj te super sneakersy. Teraz jako postać. Hmm. Dobra, wezmę, wezmę Max. No to jest ogólnie lepsze, nie? Dobra, kupujemy gadżet. No i co? No to zaczynamy trzecią rundę. E, dobra. Ja to, ja to na luzie wygram. Chyba, chyba nie. Dobra. O kurde. Dobra. Myślałem, że to będzie łatwiejsze, ale niestety... Niestety to jest cięższe. Dobra. Teraz tutaj. Dobra. Jestem na pierwszym miejscu, więc jest okej.
Kurczę. Dobra, jestem na pierwszym miejscu. Aj, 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 aj. Prawie było. Dobra. Dobra. No i wygrana. No. Więc fajnie, fajnie. Dobra, zobaczymy. Może ostatnią rundę zagramy i będzie koniec. Hmm. Kim by tu zagrać? Hmm. Nie wiem, może, może Stu zagram. No zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wyglądać ta runda. I to będzie ogólnie ostatnia. No, niestety to nie są boty, więc słabo. Ojej. Dobra, tylko żeby nie przegrać, nie? Tylko żeby nie przegrać. No będzie ciężko, będzie ciężko, ale może wygramy. Dobra.
O Jezu. No jak widać, bardzo ciężko. Dobra, jen- jeszcze jedna. Jednak tam... Jednak po prostu muszę wygrać, nie? Po prostu muszę. Dobra, zagram Melody, bo ona ma super atak bardzo fajny. No. Powinienem wygrać, więc...
Shout out to all my melody minions. K-pop don't stop till we reach the top. The falling star.
Dobra. Dobra. Na razie jest okej. Dobra, Jezus Maria. Tu się tak tyle dzieje, nie? Kurczę, no było tak blisko, nie? Dobra. Dobra, czwarte miejsce to może być. No i to było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i suba. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć.